Jeszcze poczekam, aż tu. Bo tak jak byliśmy tam pod dawnym więzieniem radomskim, mówiłem Państwu o właśnie rozbiciu więzienia, swoistym buncie przeciwko władzy ludowej, to tutaj jest takie miejsce, które można powiedzieć o buncie, zamachu, o którym właściwie za bardzo nic nie wiadomo. Bo była tutaj tablica, która upamiętniała zamach, który miał miejsce 23 kwietnia 1943 roku, czyli w czasie okupacji niemieckiej. W Resursie mieścił się niemiecki dom kultury Deutsche Haus. Miała tutaj miejsce właśnie tego dnia taka narada sił tych takich bezpieczeństwa. Miał na nią sam przybyć generał gubernator Hans Frank. No i ta tablica głosiła, że właśnie partyzanci pod dowództwem Gwardii Ludowej, raczej Armii Ludowej już wtedy, czyli komunistyczna partyzantka, wrzuciła tutaj do wnętrza wiązkę granatów i, prawda, no jakieś szkody były. Tylko wiecie Państwo, jedna rzecz jest taka, Niemcy za taką akcję, którą by im zrobiono, skala odwetu na mieszkańcach Radomia naprawdę byłaby niemiłosierna. A takiej akcji odwetowej nie było. Więc to jest po pierwsze zagadkowe. Prawdopodobnie to właśnie historyk tutaj zajmujący się tą tematyką właśnie Radomia w czasie II wojny światowej, profesor Piątkowski, on mówi, że prawdopodobnie wersja jest taka, że tego zamachu dokonali Niemcy sami na siebie. Owszem, doszło do tutaj zdetonowania ładunku wybuchowego we wnętrzu tego Deutsche Haus, ale to zrobili niemieccy żołnierze frontowi, którzy zostali zignorowani przez niemiecką obsługę, nie chcieli być tutaj ugoszczeni. I oni w odwecie stwierdzili, że zrobią im coś, prawda, na złość, prawda. No wiadomo, że były tarcia między różnymi formacjami wojskowymi, no Wehrmacht raczej się, prawda, z Gestapo i policją, prawda, nie lubił. Więc prawdopodobnie jest ta wersja tego, jak to można powiedzieć, zamachu, którego nie było. No ale wiadomo, komuniści chcieli, prawda, tak jak się czyta te różne przewodniki z okresu PRL-u, to właśnie jak jest dotyczące historii II wojny światowej, to zawsze, prawda, jako pierwsze są te wydarzenia, które byli zaangażowani partyzanci Gwardii, potem Armii Ludowej i one najczęściej są bardzo wyolbrzymione do takich niebotycznych, a potem, prawda, w następnych się wspomina to, co bataliony chłopskie zrobiło i w ostateczności Armia Krajowa.
Prawdopodobnie no, nikt tego nie mógł sprawdzić i ci uczestnicy tego, no, sami to wymyślili, prawda, podpięli się pod to wydarzenie i no, ono potem zostało już przez komunistyczną propagandę no, bardzo, bardzo nagłośnione. No, tablica parę lat temu została zdjęta. Nie mam pojęcia. Trzeba się pytać właściciela, zarządcy nieruchomości. W którejś z piwnic Resursy jest.
Na następnym spacerze się zapytamy z Resursy.
Dobrze, to chodźmy dalej. Teraz pójdziemy tutaj tą ulicą, żebyśmy do Witolda doszli.